Południowa Kalifornia zamieni się w gigantyczne gruzowisko i to w najbliższej przyszłości. Naukowcy właśnie ogłosili dramatyczne prognozy. Nieuchronnie zbliża się wielkie trzęsienie ziemi. Te groźne prognozy dla południowej Kalifornii opublikowane zostały przez Południowo-Kalifornijskie Centrum Trzęsień Ziemi. Zdaniem naukowców w tym rejonie Ziemia wkrótce zatrzęsie się z siłą porównywalną do tej, która zniszczyła San Francisco w tysiąc dziewięćset szóstym roku, kiedy to zagładzie uległo niemal całe miasto. Ta ponura przyszłość rejonu wiąże się z tym, co dzieje się głęboko w skorupie ziemskiej w tej części świata. Kalifornia położona jest bardzo pechowo, na terenie uskoku San Andreas, który tworzą dwie stykające się płyty tektoniczne, pacyficzna i północnoamerykańska. Nieustannie przesuwają się one względem siebie. Oczywiście jest to ruch bardzo powolny i nieznaczny, dość jednak duży, aby powodować ogromne naprężenia ściskających się wzajemnie skał. W końcu zgromadzona tam energia musi się wyzwolić w postaci trzęsienia ziemi, a płyty ustawią się w nowym położeniu względem siebie. Jest to gigantyczna energia, porównywalna z wybuchem tysięcy bomb atomowych. Zdaniem sejsmologów z południowo-kalifornijskiego Centrum Trzęsień Ziemi naprężenia nagromadzone wzdłuż płyt tektonicznych są już na poziomie krytycznym, grożącym rozładowaniem w każdej chwili. Naukowcy mają jednak nadzieję, że regularne monitorowanie naprężeń pomoże wykryć rozpoczynające się trzęsienie ziemi, zanim jeszcze dojdzie do katastrofy.